To od kiedy ta firma prowadzi działalność z kaliskimi andrutami?
Firma, Zakład Cukierniczy Urszula Kinowska prowadzi sprzedaż, produkcję, sprzedaż od 1990 roku. Choć wcześniej również przez tą rodzinę ta produkcja była prowadzona praktycznie od 1960 roku.
Kiedy rozpoczęła się elektryczna produkcja andrutów?
No, elektryczna produkcja andrutów rozpoczęła się właśnie od 1960 roku, gdy wprowadzono żelazka, pradziadek dzisiejszej właścicielki takie żelazka wyprodukował, zelektryfikował je i od 1960 roku pełna para energetyczna działa.
A jak z początku wyglądała sprzedaż? Bo teraz widzimy, klienci przychodzą i składają zamówienia, a jak to było kiedyś?
Znaczy to głównie na początku było tak, że głównymi odbiorcami byli sklepikarze i kupcy, którzy handlowali tymi andrutami w parku miejskim, przy różnego rodzaju uroczystościach miasta, koło ratusza, również na straganach różnego rodzaju wystawianych podczas święta miasta i tak dalej, i tak dalej. Później oczywiście w momencie, kiedy pojawiły się pierwsze hurtownie spożywcze, te hurtownie spożywcze zaczęły kupować od nas produkt. No i rozniosło się potem to po sklepach, hurtowniach, sieciach.
A jak kiedyś robiono andruty?
No dawno, dawno temu andruty produkowano w takich specjalnych żelazkach, to się tak nazywało. Te żelazka były podgrzewane w piecach węglowych, wyciągane, na te żelazka było polewane ciasto. Później po jakimś czasie, dokładnie po 3-4 minutach, te żelazka były rozsuwane i wychodził opłatek, czyli ten krążek andruta. Tak to było kiedyś, tak to wyglądało.
A skąd się wzięła nazwa andruty?
Nazwa andruty tak naprawdę powstała z wielu kultur narodowościowych, które dawno temu jeszcze w wieku XIX zapoczątkowały tutaj jakby tą produkcję w Kaliszu. Andrut względnie wywodzi się ze słowa andrus, to jest żydowskiego słowa. To były wcześniej jakieś, prawda, mace produkowane przez narodowość żydowską. Później to zostało przekształcone na słowo andrut.
A jak pan się odnosi też do stwierdzenia, że kaliskie andruty są najlepsze?
No bardzo dobrze się odnoszę, bo taka jest prawda. Nasze andruty były produkowane od wielu, wielu lat. Były, są i pewnie będą długo, długo najlepsze. Będą najlepszymi andrutami. Tak naprawdę andruty kaliskie produkowane są przez naszą firmę od wielu lat. No i właściwie my głównie możemy się poszczycić tym, że mają taką renomę i bardzo się z tego cieszymy.
A czy to prawda, że w 2005 roku kaliskie andruty zostały wpisane na listę produktów tradycyjnych?
Tak, to jest prawda. Długo żeśmy się o to starali. Dużo, dużo kosztów nas to poniosło, dużo pieniążków żeśmy musieli wydać na to, żeby dostosować nasz zakład do wymogów Unii Europejskiej. I tak się właśnie stało. W 2005 roku nasza firma, jakby głównie produkt andruty kaliskie został wpisany na, prawda, na listę produktów regionalnych jako produkt regionalny z oznaczeniem geograficznym i z certyfikatem oznaczenia geograficznego.
A czy może nam pan zdradzić, z czego są zrobione andruty kaliskie?
Oczywiście to są podstawowe składniki, to jest olej roślinny, cukier, woda i mąka pszenna.
A przez te lata jakość produktu się zmieniała?
Nie, właśnie to, że nasz produkt został produktem regionalnym, musiał przez przynajmniej 20 lat być produkowany w takim samym stopniu, z takimi samymi składnikami, więc przez wiele, wiele lat to się w ogóle nie zmieniło do tej pory.
I jeszcze takie pytanie, z jakimi opiniami klientów się pan spotkał?
Znaczy się, no przede wszystkim spotkałem się z opiniami bardzo pozytywnymi. Produkt jest znany, produkt jest bardzo dobry i opinie są jak najbardziej bardzo pozytywne. Można o tym przeczytać na naszej stronie internetowej. Spotkałem się również z opiniami negatywnymi, jak wszyscy, aczkolwiek te negatywne opinie raczej dotyczą produktów, które są podrabiane przez innych producentów. No musimy tłumaczyć klientom, że to nie jest nasza produkcja i niestety nieraz tak się zdarza, że spotykamy się z tym, że coś nie smakuje, ale aczkolwiek nie było to u nas wyprodukowane, tylko wyprodukowane przez po prostu firmę, która produkcję prowadzi w stodole lub w garażu i to tak wygląda niestety czasami również.
To bardzo dziękuję za wywiad. Miło było.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Myślę, że są świeże i dobre, no i chrupiące.
Dziękujemy bardzo. Dzisiaj o andrutach kaliskich.
Jadłyśmy je już kiedyś, przynajmniej ja.
Smakują? Takie
Są dobre. Lubię. Są dobre i nie wiem, no.
Ale odpowiedz.
Powiedz, tak. Są dobre?
Dobre, pyszne.
To dziękujemy bardzo.
Dzięki. Co sądzisz o andrutach?
No, andruty są dobre, przede wszystkim są świadectwem naszej kultury kaliskiej i sponsorują, znaczy <laughs> promują nasze miasto. Andruty są ogólnie dobre, co prawda niezdrowe, ale są dobre. No i tak ogólnie.
Aha, dziękuję.
Są bardzo dobre, no.
Smakują, chrupiące.
Tak, no. No, co ja mogę o andrutach innego powiedzieć?
No dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.